Rowerem pokona samotnie dwa tysiące kilometrów, jadąc na północ Norwegii. Robert Ćwikliński chce w ten sposób pomóc zebrać pieniądze na rehabilitację chorej Doroty Aranin z Jelcza-Laskowic.
To dla mnie też taka terapia. Człowiek jest dwa tygodnie sam, to jest samotna wyprawa, jedzie i walczy ze swoimi myślami, walczy ze swoim zmęczeniem, walczy ze swoją trasą, bo Norwegia to nie tylko góry, ale to też będzie morze, co za tym idzie silny wiatr z przeciwka. No i, i satysfakcja tego, że, że komuś się pomoże, że dobra, ja jadę rowerem i przeżyłam naprawdę świetne, świetne przygody, które mogę opisać na, na swojej stronie, ale to się przekłada na realny zysk dla Doroty.
Dorota urodziła się z dziecięcym porażeniem mózgowym. Jej całym światem jest mama Ewa.
Zrobię wszystko, żeby jak najbardziej była samodzielna. No wiadomo, że urzędowych spraw nie załatwi. Nie załatwi, nie ugotuje sobie obiadu. Mo, trochę posprząta, trochę tam sobie jak ma gotowe rzeczy sobie przyszykuje, kawkę sobie zrobi, ale ta komunikacja z ludźmi jest największą przeszkodą, nie? No i robię wszystko, no. Kocham ją, mam ją jedną.
Naszym celem jest, żeby y, opiekunowie i motyle, bo tak nazywamy naszych y, podopiecznych, żeby czuli, że mają, y, tak jak wsparcie pan powiedział, ale też żeby czuli, że są w wspólnocie jakiejś, że nie są sami. I tak jest faktycznie.
Celem Roberta jest Tromsø, jedno z najwyżej wysuniętych miast na ziemi. Trasa nie będzie należała do najłatwiejszych, szczególnie że będzie pokonana w dwa tygodnie.
Jest tak poprowadzona, że nie będę musiał jechać żadną główną drogą. Jeżeli będzie możliwość objeżdżania jakichś większych dróg, to zamierzam to robić, bo ostatnia wyprawa, którą robiłem po Polsce w dwa tysiące osiemnastym roku, to były dwa miesiące rowerowania, pięć tysięcy kilometrów, no ale też trzy wypadki po drodze. No i nie zamierzam tego powtórzyć. Norwegia to jest bardzo duży kraj, w którym zaludnienie jest bardzo małe, więc no, może być tak, że odcinki będą przekraczały odcinki dzienne, sto pięćdziesiąt kilometrów, więc naprawdę będzie, będzie co kręcić.
Robert chce zebrać dla Doroty pięćdziesiąt tysięcy złotych. To cel, który, miejmy nadzieję, ostatecznie będzie większy.
Dziewczyny są bardzo zestresowane, ale też bardzo się cieszą. To jest w Jelczu duża akcja, tu się czasem dzieją, dzieją duże rzeczy i to jedna jest z większych akcji i myślę, że, myślę, że ta nadzieja jest cały czas.
Kibicowska wyprawa Roberta zakłada także odwiedzenie na trasie klubów sportowych.